Cześć! Mam nadzieję, że dobrze widać to, co będę prezentować, a dzisiaj na tapecie modal verbs in the past, czyli czasowniki modalne w przeszłości. Zanim przejdę do konkretów i zacznę opowiadać o... <coughs> Przepraszam, ale jestem trochę przeziębiona. Zanim zacznę opowiadać o modalach w czasie przeszłym, musimy wyjaśnić sobie, co to są te modale. Modale to są czasowniki, które stoją obok czasownika głównego. Na przykład mogę iść do kina, mogę iść, iść jest w bezokoliczniku i tutaj już mówimy o słówku modalnym, o czasowniku modalnym. Lecimy. Jakie mamy modal verbs? Can, could, have to, must, should, ought to, may, might. Za szybko? Modal verbs. Can, could, have to, must, should, ought to, may, might. Nie będę opowiadała o wszystkich dzisiaj, dlatego że have to, ought to e, rządzi się innymi prawami. May e, jest używane e, jako e, czasownik modalny w przeszłości, ale częściej jest używany might, choć, chociaż też jest taka możliwość. Ale więcej na ten temat e, w innym czasie, mianowicie na e, jakimś webinarze, który zajmie nam godzinkę, bo tutaj mamy tylko pięć minut, muszę Tobie wytłumaczyć dzisiaj takie rzeczy bardzo podstawowe, tak? Żebyś się nie zdziwił, nie zdziwiła, co to w ogóle ma być, tak? Jak to w ogóle ogarnąć ten czasownik modalny w przeszłości, a to wcale nie jest takie trudne. Zaraz zobaczysz. Can't plus have. I później mamy trzecią formę czasownika. No exceptions, nie mamy tutaj mm, wyjątków. Can't have, czyli mm, to wygląda tak jak mm, present perfect. I teraz wszystkie modale w przeszłości traktujemy właśnie tak, jakbyśmy traktowali wszystkie inne czasowniki w present perfect. Nie wszystkie, dlatego że nie wszystkie osoby. Trzecia osoba tutaj nie obowiązuje. She can't have seen him. She can't have seen him. Nie mogła go widzieć. Był chory. I tutaj wyrażamy swoją niepewność. Nie mogła go widzieć. She can't have seen him. Dlatego, że był chory, no to nie mogła go widzieć. I tutaj wyrażamy swoją niepewność, bo mógł nie być na tyle chory, że no rzeczywiście może go zobaczyła. Must have. I trzecia forma czasownika. She must have seen me. Musiała mnie widzieć. I tutaj z pewnością twardo mówimy, że musiała mnie widzieć. Ona No, jestem na sto pięćdziesiąt procent przekonana, że ona mnie widziała, tak? Że prawdopodobnie, bardzo prawdopodobnie mnie widziała, tak? Jestem pewna. Could have. E, mogła mnie widzieć. Could have, she could have seen me. Ona mogła mnie widzieć. She could have e, plus trzecia forma czasownika. E, mogła mnie widzieć, ale nie widziała. I taka jest różnica. Tam e, she must have seen me, czyli ona musiała mnie widzieć, ona na pewno mnie widziała, a tutaj could mamy, że mogła, no ale nie widziała. Mogła, mo, może jest taka prawdopodobie-, taka prawdopodobność, prawdopodobieństwo, ale no nie widziała mnie. Should have, czyli she should have seen me. Powinna mnie widzieć. She should have seen me. Powinna mnie widzieć. Eee, bo should znaczy powinna. Might. She might have seen me. Chyba mnie widziała. Tak myślę, że no, tak mi się wydaje, że chyba mnie widziała. She might have seen me. Chyba mnie widziała. Także powtarzając, mamy can't have, niepewność. Zapisuj. Must have, pewność. Could have, mogła, ale tego nie zrobiła. Should have, powinna. Albo powinien, tak? Tutaj akurat mam taki przykład, powinna albo powinien oczywiście. No i link do darmowej lekcji. Słuchaj, no teraz yy, darmowa lekcja online. Będzie, odbędzie się dziewiętnastego yy, w środę. To jest yy, darmowa lekcja, tak jak mówię. Potrzebujesz godzinkę na to. Przygotuj sobie coś do pisania, picie i, i, i cierpliwości troszkę. Będzie, będzie przerwa, ale e, godzinkę musisz sobie na to poświęcić. E, a e, dotyczyć będzie to historii, w jaki sposób ja się nauczyłam mm, czasowników nieregularnych, całej tabeli czasowników nieregularnych. No może całej nie, dlatego że ich jest ponad pięćset, ale e, większość, tak? Można to ugrupować, można to fajnie ogarnąć, można to skojarzyć. Opowiem Tobie jak. E, tutaj nie ma żadnych zobowiązań. Oczywiście zapraszam Cię e, bardzo serdecznie. Ale jeżeli oglądasz powtórkę, to zapisz się do newslettera. Miej pewność, że nie przegapisz już żadnej lekcji online, e, dlatego że takie lekcje są bardzo wartościowe. Możesz czegoś się nowego dowiedzieć, możesz sobie jakąś wiedzę przypomnieć, a webinary lubią się powtarzać. E, czasami jest tak, że <clears throat> prosicie mnie o jakąś, e, jakiś konkretny temat, mimo to, że on już był i to nawet może niedawno, mogę zmienić swoje plany, mogę zmienić harmonogram i oczywiście dopasować się do Was, dlatego że ja tutaj jestem dla Was, a nie Wy dla mnie.
E, dziękuję Ci za uwagę. Jeszcze raz zapraszam Cię na webinar i zapraszam Cię na, e, i na World of Wednesday, który, e, który jest co czwartek wbrew pozorom, bo e, w środę mamy tylko i wyłącznie post e, z wyjaśnieniem słowa, znaczy może mm, z tłumaczeniem słowa, a w czwartek mamy live meeting o e, już e, razem z e, przykładami, a w piątek mamy e, właśnie gramatyczne aspekty pięciominutówki. A już wyszło mi sześć minut, muszę kończyć. Ciao, e, see you later, catch you soon. Catch you later, see you soon. Bye.